O, dzień dobry panie profesorze, coś pan tutaj wypatruje.
Tak, dzień dobry.
A co tak niepewnie pan wypatruje?
Nie pewnie, tylko pewnie po pierwsze, a po drugie, no chyba pan wie, co wypatruję, nie?
Co, statki? Statek tam jest.
Pana nie było chyba w Krakowie dawno, tak?
No nie.
Jest ucieczka gawiala. I trzeba go uważać na niego i odłowić go w ogóle.
Gawiala?
Bo wie pan, jakie to jest niedobre, jak gawial panu nogę odgryzie?
No pierwszy słyszę.
No właśnie, bo aligator, no to wiadomo, odgryzie nogę, no to nie jest w sumie samo w sobie fajne, ale przynajmniej wtedy jest pan obiektem ogólnego współczucia.
Mhm, tak. No tak, bez nogi to tak.
Natomiast jak gawial panu odrypie nogę, a czy tam coś innego, no to jest posprzątane, no bo wie pan, nie tylko, że ma pan brak tego nogi czy coś tam, ale jest pan wtedy przedmiotem ogólnego pośmiewiska. No pan widział, jak gawial wygląda.
O kurczę, o kurczę.
No, więc to jest podwójnie niebezpieczne. Ja tu społecznie teraz staram się go wytropić i oczywiście trzeba uważać.
Aha.
To proszę tak blisko do wody nie podchodzić.
Patroluje pan.
Tak.
O kurczę.
Także wie pan, muszę już teraz iść i proszę nie podchodzić tak blisko do wody, bo ja później panu nie będę odszkodowania za te śmiechy z pana będzie pan żałował.
Dobrze. Okej, dziękujemy.